Dobra, idziemy do...
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzyn. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Dobra, idziemy. Aha, w dół jeszcze. Jeszcze. A, nie. Wyżej. No to zjeżdżamy.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Jesteśmy. O, jesteśmy prawie... O, coś przyżabiło. No, już jesteś prawie na samym dole. Jest. Mamy lekarza. Kwatermistrz.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie.
Noga od stołu.
Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
No i co? Mamy nogę od stołu, apteczki i wytrych. Dobra. Teraz idziemy do...
Jak możemy się stąd wydostać?
Nie tu, tu, nie tu. To co, w dół? Tam nie da się iść.
Miasto ciągle jeszcze ma
A. Tędy.
Wychodzisz na zewnątrz, co? Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu. Dobra, nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczku. I staraj się być raczej cicho.
Ha, jakby zgadł.
Hałas przyciąga tych skurwieli.
O kurde. No i co? Gdzie on jest? Przez ulicę musimy przejść. A może bym się tak rozpędził? O, nie da rady. No nic, przejdziemy po tych samochodach. Kurwa. No i co teraz? Wchodzisz do bezpiecznej strefy, czyli tutaj. No nieźle. Nieźle, nieźle. O, ostrzy kosę.
Who is that?
Dobrze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się GRE.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. Gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Brecken wysłał najlepszych ludzi, by pilnowali tego miejsca.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Chyba nie.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
O, to jest ten dźwig, co tam byłem.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa.
Nie martw się, Zir w końcu na coś wpadł.
Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą.
Słyszałeś o Raisie?
Wypatruj zawsze kolorowego dymu.
Jebany świr.
To oznacza zrzut.
Zbija majątek na sprzedawaniu antyzyny, takim jak ty i ja.
No i mamy Spike'a.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z GRE wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zostawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Dobra, weź trochę petard. No nic, to już koniec trzeciego filmiku z gry Dying Light. Także jeżeli wam się podobało, proszę o subskrypcję, ewentualnie lajki, komentarze. Będę bardzo wdzięczny i będzie mnie to napędzać do dalszego nagrywania. Także do zobaczenia już bodajże w czwartej części się zobaczymy. Bye, cześć, pa.